Cześć, rozwiążemy zadanie z elektrolizy. A tutaj mamy metal jakiś trójwartościowy, czyli mamy, powiedzmy, że metal, który jest na plus trzecim. No i on jest z bromem. Wszystko ma być stopione, tak w ogóle, więc sobie tu zaznaczymy, że stały. No czyli, czyli co? Czyli napiszemy sobie równanie procesu katodowego, no i anodowego. No to może najpierw anodowy, czyli mamy B R minus. No i mamy ten metal, czyli ma być tutaj proces redukcji, tak, to było utlenianie, to redukcja zawsze, na katodzie zawsze redukcja, na anodzie zawsze utlenianie. I tu mamy tyle tych cząsteczek. Policzymy sobie liczbę moli.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
No to policzymy sobie, jaki ładunek przepłynął tutaj, powiedzmy, w faradach. Czyli najpierw patrzymy sobie, skoro tutaj mamy dwa mole elektronów, no to to są dwa farady. No i one nam generują tutaj jeden mol tego bromu, prawda? Zgodnie z równaniem reakcji, czyli jeden mol bromu. No to w takim razie ta liczba moli, no to jaki to będzie ładunek? Może oznaczmy sobie po prostu go x-em. No i No i teraz tutaj, tak? Czyli widać, że przepływałem tutaj trzy mole elektronów, czyli trzy farady i generuje to nam nieznaną, nie, nieznany metal, prawda? Czyli tutaj sobie masę molową naszego nieznanego metalu możemy napisać w takim razie. No i powiedziano nam, że cztery i dwa go tutaj powstało, czyli cztery i dwa powstaje realnie. No a faradów przez elektrolizer przepłynęło zero przecinek dwa dwa cztery. Tak, no bo tutaj mamy trzy i trzy nam generują jeden, jeden mol, czyli jedną masę molową. Tu mamy jeden, prawda, z przodu, dlatego. No to pięćdziesiąt sześć, no to jest oczywiście żelazo. No i co, to wszystko w tym zadaniu. Dzięki za uwagę, cześć.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.